W Pijalni Wód Mineralnych w Polanicy Zdroju do 8 listopada można zwiedzać wystawę pod tytułem Życie codzienne w czasach husyckich, przygotowaną przez nieformalną grupę młodzieży Detektywi Przeszłości oraz Towarzystwo Miłośników Polanicy.
Cieszymy się, że to właśnie w Polanicy, że możemy tutaj młodzież powitać z tych szkół, które były zainteresowane tym projektem, mianowicie Szkoły Przedsiębiorczości z Kłodzka, bardzo aktywnej młodzieży pod kierunkiem pana Królikowskiego, który jest koordynatorem i pomysłodawcą w ogóle tego projektu, a także i Szkoły Turystycznej miejscowej naszej w Polanicy.
Otwarciu wystawy towarzyszyła prezentacja elementów życia codziennego w średniowieczu, pokaz strojów, uzbrojenia oraz opowieści o Piastach i Husytach przygotowane przez Grupę Rekonstrukcji Historycznych Wiwern z Opola.
Została przygotowana wystawa, do której my jesteśmy dodatkową atrakcją, taką, żeby ożywić ten cały teren. Także eksponatów troszeczkę jest. Mamy zarówno stroje, repliki strojów średniowiecznych z XIV, z XV wieku, czyli z tego okresu przed husytami i z czasów husytów. Oprócz tego jest też trochę uzbrojenia, także pokazujemy, jak wyglądała broń, którą walczono, jak wyglądały elementy zbroi, które chroniły w tym czasie ciała rycerzy. Ale mamy też troszeczkę takich elementów dużo mniej militarnych, czyli zielarstwo, ziołolecznictwo czy kuchnia średniowieczna. Stroje uboższych ludzi zazwyczaj miały kolory bardziej, powiedzmy, naturalne, czyli to były brązy, szarości. Za to kolory ludzi bogatszych mogły być dużo bardziej wyraziste, czyli mamy tutaj bogate czerwienie, błękity, zielenie, także tutaj było troszeczkę z czym bardziej poszaleć. I o tym też opowiadamy, jak wyglądały te tkaniny, z jakich szyto te stroje, jak je zdobiono. Jest to temat bardzo szeroki, ale myślę, że może wielu ludzi zaciekawić.
To bardzo ważne, żeby młodzież poznawała historię tych ziem, żeby uczyła się pewnych rzeczy, bo ma to na pewno jakiś wpływ na naszą teraźniejszą czy przyszłość. Bardzo istotne jest to, co szczególnie mi odpowiada, mianowicie kwestia integracji tutaj środowisk, nie tylko Polanicy, ale jak tutaj widzimy, zaangażowanych jest i środowisko dusznickie, i środowisko Kłodzka, i także Polanicy. I szczególnie cieszy mnie ta aktywność młodzieży, integracja. I tutaj w Polanicy mam nadzieję także, że zapoznają się z tą wystawą turyści, wczasowicze, kuracjusze, którzy przebywają na terenie Polanicy i w jaki sposób przyczyni się to do promocji naszego miasta, ale także i całego regionu ziemi kłodzkiej.